Witaj na kanale nauka kropka p l. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach. Zofia Nałkowska, Granica. Zofia Nałkowska to jedna z najbardziej znanych oraz cenionych polskich pisarek. Dla większości czytelników to przede wszystkim autorka Granicy, doskonałej powieści psychologicznej oraz Medalionów, jednego z pierwszych tekstów o niemieckich zbrodniach wojennych. Zofia Nałkowska rodzi się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku jako córka Wacława Nałkowskiego, naukowca, geografa, literata, krytyka sztuki. Nałkowski jest autorem, wspólnie z Cezarym Jelentą oraz Marią Komornicką, Forpoczt, modernistycznego manifestu konstytuującego epokę nowoczesności. Młoda Zofia wzrasta zatem w atmosferze domu intelektualnego, przepełnionego inteligenckimi rozmowami, spotkaniami z najwybitniejszymi myślicielami tamtych czasów, doskonałymi lekturami. Jej pierwszą próbą pisarską będzie dziennik, który zacznie prowadzić jako nastolatka i będzie go kontynuować praktycznie do śmierci. Już w młodości dała się poznać jej doskonała umiejętność obserwacji i analizy świata zewnętrznego. Jej pierwsze powieści, Kobiety, Książę czy Rówieśnice, poświęcone są przede wszystkim kwestii kobiecej. Pisarka, korzystając z modernistycznej filozofii Nietzschego oraz Schopenhauera, omawia rozmaite losy kobiet we współczesnym jej świecie, wspierając bohaterki feministki. Sama Nałkowska bowiem stanie się jedną z najgłośniejszych działaczek feministycznych poprzez głośne wystąpienie na Kongresie Kobiet o treści Chcemy całego życia, gdzie dopomina się o równe społeczne traktowanie kobiet i mężczyzn. Autorka Granicy jednak, w odróżnieniu od innych działaczek feministycznych, nie będzie dążyła do tego, aby kobiety zrównały się z mężczyznami. Chce bowiem, aby były one po prostu dumne ze swojej płciowości oraz seksualności. Pisarstwo Nałkowskiej dąży w kolejnych latach, jeszcze przed pierwszą wojną, w kierunku powieści psychologicznej. To, co ją najbardziej interesowało w człowieku, to kwestia relacji międzyludzkich, wzajemnego postrzegania, możliwości bądź nie, współżycia ludzi. Tematyka ta pojawia się już w Wężach i Różach, wojennym Hrabiu Emilu, czy przede wszystkim powieściach o rodzinie, czyli Niecierpliwych, trochę zapomnianej, choć doskonale napisanej sadze rodzinnej oraz omawianej teraz Granicy. Nałkowska jest nie tylko teoretykiem walki o prawa kobiet. Sama jawi się jako osoba niezależna. Utrzymywała się z pisania, co nie było w tamtych czasach łatwe. Działaczka literacka, członkini Polskiej Akademii Literatury oraz polityczna. Po wojnie posłanka na Sejm oraz członkini Komisji do Spraw Zbadania Zbrodni Hitlerowskich. Nie odnajduje jednak szczęścia osobistego. Jej dwa małżeństwa kończą się rozwodami. Pisarka umiera siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku.
Granica ukazuje się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. To już druga część dwudziestolecia międzywojennego. Po pierwszym dziesięcioleciu, pełnym radości po odzyskaniu niepodległości, przychodzi czas gorzkich rozliczeń z Nową Polską i niepokojów o przyszłość. Rodzą się już totalitarne reżimy we Włoszech i Niemczech. W poezji prym wiodą poeci katastrofiści, reprezentanci tak zwanej drugiej awangardy, Miłosz, Zagórski czy Czechowicz. W prozie również zachodzą zdecydowane zmiany. Debiutuje Witold Gombrowicz, który prezentuje po raz pierwszy swoją groteskową wizję świata. Po realizmie przychodzi czas psychologizmu, odkrywającego mroczne sekrety funkcjonowania ludzkiej osobowości, niepewność i subiektywizm poznania świata. Głównym tematem staje się świat wewnętrzny bohaterów. Ważne inspiracje, także dla Zofii Nałkowskiej, to przede wszystkim psychoanaliza Zygmunta Freuda i pisarstwo Marcela Prousta oraz Jamesa Joyce'a. Tematem wielokrotnie poruszanym jest damsko-męska miłość, często omawiana w kontekście niezrozumienia, ciągłego braku i poszukiwania, a także nierozerwalnego związku między erotyzmem a śmiercią i cierpieniem, czyli erosem i tanatosem. Wokół tej kwestii skonstruowane są najważniejsze powieści i opowiadania psychologiczne dwudziestolecia. Brzezina oraz Panny z Wilka Jarosława Iwaszkiewicza, Zazdrość i medycyna Michała Choromańskiego, Cudzoziemka Marii Kuncewiczowej, Całe życie Sabiny Heleny Boguszewskiej. Zauważmy, że dużo z tych powieści napisały kobiety. To cecha charakterystyczna dwudziestolecia międzywojennego. Silny, damski głos w doskonałej literaturze. Pochylmy się teraz nad granicą. Historia, która jest przedstawiona w tej powieści, wydaje się z początku prosta. To romansowa opowieść o zakazanej relacji między służącą Justyną Bogutówną a Zenonem Ziembiewiczem, młodym dziedzicem, a potem prezydentem niewielkiego miasta w okolicach stolicy. Zakończenie powieści, okaleczenie kochanka i jego samobójstwo przywodzi na myśl raczej niskich lotów telenowelę, aniżeli wysokoartystyczną powieść. Ale to tylko pozory. Już sam początek powieści jest dla nas zaskakujący. Tekst bowiem skonstruowany jest retrospektywnie, z perspektywy trzecioosobowego narratora, który razem z czytelnikiem poszukuje sensu historii. Przytacza prasowe relacje o Bogutównie, wspomnienia jej pracodawców, jej reakcję na zatrzymanie. To trochę narracja dziennikarska, bliższa raczej konwencji kryminału niż romansu.
O przebywającej teraz w więzieniu owej dziewczynie, niejakiej Justynie Bogutównie, mówiono, że podczas swej ostatniej bytności u Ziembiewicza w jego biurze zachowywała się jak historyczka, że jej krzyk słychać było w całym gmachu. Po aresztowaniu uspokoiła się natychmiast i przyznała do winy. Nie chciała jednak wyjawić jej motywów. Mówiła tylko, jeszcze widocznie pod działaniem wstrząsu, że jest przysłana od umarłych i bez żadnych oznak protestu dała się odwieźć do więzienia. Później poznajemy dzieje Zenona Ziembiewicza. Nałkowska jest wprawnym psychologiem. Zgodnie z wszelkimi prawidłami sztuki słusznie uważa, że na życie jednostki bardzo wpływa jej pochodzenie rodzinne. Psychoterapeuci opiszą to dopiero w latach pięćdziesiątych. U Zenona jest to specyficzny sposób funkcjonowania jego rodziny, a konkretnie ojca. Walerian Ziembiewicz jest dobrym człowiekiem, troskliwym rodzicem i kochającym mężem. Jego jedyną przywarą są liczne romanse z służbą, z których zwierza się zresztą żonie, a ta mu wybacza. W zamian za to niewierny małżonek naprawia kolejne, psujące się w domu sprzęty. Zenon angażuje się w romans z Justyną Bogutówną, młodą służącą, gdyż tak naprawdę wchodzi w kompleks bolebożański, rolę wyznaczoną i odgrywaną wcześniej przez ojca. Unika spotkań z Justyną, nie szuka kontaktu z nią. Jednak senna atmosfera domu rodzinnego sprawia, że zostają kochankami w trakcie szkolnego urlopu mężczyzny. Dla młodego studenta cała relacja wydaje się niezbyt ważnym epizodem w jego życiu. Brakuje mu refleksji nad ewentualnymi skutkami romansu z służącą. Nie myśli o jej uczuciach oraz emocjach. Żoną Zenona zostaje Elżbieta Biecka. To spośród postaci w powieści Nałkowskiej osoba chyba najbardziej tajemnicza. Zenon ma swój świat, bezpieczną przestrzeń, Boleboże. Elżbieta takiego miejsca nie posiada. Mieszka w domu ze swoją ciotką, Cecylią Kolichowską. Nie ma kontaktu ze swoimi rodzicami. Matka za granicą spotyka się z kolejnymi kochankami. Ciotka opiekuje się swoją bratanicą, jednak trudno powiedzieć, aby łączyła obie kobiety bliska relacja. Ich stosunek jest pozbawiony jakiejkolwiek bliskości. Elżbieta czuje się uwięziona i nieszczęśliwa. Z okien kamienicy, którą zarządza jej ciotka, widać tylko biedne podwórze, ubogich lokatorów i psa Fitka. To ważny epizod powieści. W twórczości Nałkowskiej zwierzęta pełniły ważne funkcje. Pies Fitek to chyba metafora życia Elżbiety Bieckiej. Zwierzę bowiem pozostaje przez cały czas uwiązane na łańcuchu. Nie wie, co to wolność i swoboda. Żyje w ograniczonej przestrzeni na wyciągnięcie łańcucha. Tak ograniczona pozostaje także egzystencja Bieckiej. Zwierzę współprzeżywa z człowiekiem.
Fitek cały dzień leżał albo w budzie, przystawionej do owej szopy na drzewo, narzędzia i różne graty, albo w jakimkolwiek miejscu na kamieniach wzdłuż linii drutu, która była dla niego linią życia. Leżał zwinięty albo wyprostowany na brzuchu, albo, gdy było gorąco, na boku. Szukał pcheł w różnych miejscach swego futra. Drapał się, rozglądał, węszył, nasłuchiwał, stawiał uszy i znowu kładł je po sobie. Czasami szczekał na odległość, obojętnie i matowo, z sobie jedynie wiadomych powodów. Czasami wył znudzonym basem. Gdy to wycie trwało za długo, pani Cecylia wołała do kuchni. Niech tam wreszcie która wyjdzie uderzyć tego psa, żeby przestał, bo przecież nie można wytrzymać. Załatwiając małą potrzebę, Fitek nie podnosił nogi z wspaniałą fantazją, jak psy szczęśliwe. Nie szukał uważnie i prędko jakiegoś miejsca po temu jedynie wskazanego, tylko przysiadał apatycznie byle gdzie, jak szczeniak albo suka. Razem z Kolichowską i Biecką poznajemy licznych mieszkańców kamienicy. To ludzie podziemni, mieszkający w ciemnych i ciasnych suterenach, schowani przed powszechnym ludzkim widokiem. Z pewnym zdziwieniem orientuje się Elżbieta, że pod jej kanapą, w maleńkim, przerobionym z piwnicy mieszkaniu, mieści się kilka osób śpiących na jednym łóżku. Los tych bohaterów, odmalowanych przez narratora z dużą dozą współczucia, doskonale oddaje historia Jasi Gołąbskiej, mieszkającej właśnie w piwnicy pod ziemią. Jej mąż odszedł od niej i zostawił ją z dziećmi, które kolejno umierały, chorą matką i bratem socjalistą. Cała rodzina zmuszona była do bliskości, miała wszakże jedno łóżko. Jasia w przerażający sposób cieszy się, gdy umierają jej kolejne dzieci. Wszakże z czwórką mogła nie dać sobie rady. Ona umiera jako ostatnia, na gruźlicę, kończąc tę linię rodu ludzi podziemnych. Wszelkie te historie łączy jedno – koncepcja niedobrej miłości. Gdy spojrzymy na Granicę z tej perspektywy, okaże się, że jej bohaterowie nie są w stanie stworzyć żadnego dobrego i szczerego związku. Rodzice Zenona żyją w akceptowanej niewierności. Rodzice Elżbiety rozstali się. Cecylia Kolichowska została opuszczona przez obu mężów. Pierwszy wyjechał do kochanki pod pozorem działalności politycznej, a potem popełnił samobójstwo. Drugi także okazał się niewiernym. W trakcie swoich studiów Zenon spotyka się z ciężko chorą Adelą, do której nic nie czuje, jednak udaje miłość do niej, o czym kobieta wie. Umiera zaś opuszczona przez swojego kochanka. Wreszcie matka Justyny, Karolina Bogutówna, również ma nieślubne dziecko, co zmusza ją do kolejnych zmian pracy. Kończy życie w samotności w szpitalu.
Ta niemożność wierności, zrozumienia i szczerości będzie również ciążyć nad punktami naszego erotycznego trójkąta Elżbietą, Zenonem i Justyną. Trójkąt mógł jednak zostać zniszczony. Wszystko zależało od Zenona. Mężczyzna wraca do miasta po pobycie w Paryżu. Pragnie związać się z Elżbietą, założyć rodzinę, robić karierę polityczną. Spotyka jednak Justynę. Przypomnijmy, chwilę wcześniej rozmawia z Elżbietą przez telefon. Co dzieje się potem? Do diabła, myślał głośno. Co za głupstwo, zwariowałem czy co? Kręcił się po pokoju, przygładzał przed wyjściem włosy i ubranie, szukał rękawiczek, które zgniecione leżały na łóżku. Czy miał udawać, że był zaskoczony tym, co się stało? Nie, musiał przyznać, że był zaskoczony tylko samym sobą. W lustrze widział swą twarz, czerwoną i ordynarną, niechętną twarz nieznanego człowieka, z którym i ma porozumienia. Siła doznanej emocji była rzeczywiście niespodziewana i poniekąd nawet rewelacyjna. To było więcej niż wtedy w Boleboży, więcej i w ogóle kiedykolwiek. Co mi się stało, myślał. Od czego ta rzecz zależy? Nie wiadomo, co rządzi właściwie tą w człowieku gorącą, uśpioną ciemnością, której przewrotnych praw nie zna ani świadomość. Czy to po prostu długa jazda w wagonie, dwie rozkołysane noce bez snu, wczesny poranek? Czy może raczej moc postanowienie poprawy życia, miesiące w Paryżu, surowej praco też niejako nagroda cnoty. To nie jest głos narratora, to głos Zenona, czyli mistrzostwo psychologicznej twórczości Nałkowskiej. Granica to powieść polifoniczna. Oznacza to, że świat przedstawiony poznajemy z wielu perspektyw, punktów widzenia. Naszymi okularami są umysły różnych bohaterów. Rzeczywistość mieni się niczym w kalejdoskopie. Co zatem mówi do siebie mężczyzna? Oczywiście usprawiedliwia się. Nie odczuwa winy. Zdradę Elżbiety uznaje za efekt ciemnej mocy człowieka, długiej podróży, bądź nawet jako nagrodę za paryską cnotę. Romans jednak trwa. Justyna zachodzi w ciążę. Rozmowa między Biecką a Zenonem, gdy ten przyznaje się do zdrady, zadajmy sobie pytanie, czy powinien, to chyba najbardziej newralgiczny moment powieści. Dobrze pokazuje moralność mężczyzny wobec dokonanej zdrady. Tak naprawdę zachowuje się on podobnie jak jego ojciec, gdy ten prosił o przebaczenie swoją żonę. Zresztą sam zauważa ciągłe powracanie tego samego motywu w relacjach damsko-męskich. Mężczyzna oczekuje wybaczenia. Ma świadomość, że tak musi być. Podobnie jak się wydaje, sądzi Elżbieta. Narrator przytacza tym razem jej myśli. To kolejny głos w powieści.
Teraz oto podeszły tak blisko jak dotąd nigdy. Ogłuszyło ją, oślepiło jej oczy, zalało ogniem męki całe ciało. Widocznie byłam winna. Widocznie coś takiego jest we mnie, jeżeli to mogło się stać, myślała. Jeszcze raz pogłaskała ręką jego włosy gładko uczesane, świecące, brązowo-złote nawet tu w cieniu. Ale była zgroza w tym dotknięciu i przeszywające wzruszenie. Ja wiedziałem, że mi przebaczysz, mruczał z ustami w jej dłoniach, że mi w tym dopomożesz. Elżbieta wie, że taka jest kolej rzeczy, taki jest sposób działania niedobrej miłości. Szuka winy w sobie, w swoich niedociągnięciach wobec związku. Zenon jest pewny siebie. Z doświadczenia rozumie, że kobieta w takiej sytuacji przebacza. I tak się dzieje, choć Elżbieta opuszcza na pewien czas narzeczonego i wraca do matki. Jednak powtórne spotkanie kochanków powoduje, że decydują się na ślub. Dzieje się tak, choć kobieta wie o wszystkim. Poznała kłamstwa Zenona, rozmawiała o nich z samą Justyną, która wynajmowała u Kolichowskich mieszkanie. Elżbieta traci ostatnią szansę na niezależność. Zostaje wtłoczona w schemat zdradzanej żony. Pozornie sprawa z Justyną zostaje rozwiązana. Zenon jest prezydentem miasta, dokonuje reform, Ziembiewiczom rodzi się syn. Życie wraca do swoich dawnych torów. Ale Justyna wciąż pojawia się w biografii polityka. Potrzebuje pomocy w uzyskaniu pracy, odnalezieniu mieszkania, wreszcie nachodzi młode małżeństwo w ich willi. Jest wyrzutem sumienia? Wstydliwym śladem dawnego życia? Nieodkupioną winą małżeństwa? Justyna, niczym zjawa, nie daje spokojnie żyć szczęśliwym bohaterom. Ona jest wspomnianym już człowiekiem podziemnym. Pozostawiona sama sobie, znajduje się poza marginesem egzystencji. Powoli rezygnuje z życia, oddala się od niego, zagłębia się w swoje emocje. Ostatnia partia powieści, poświęcona Justynie, to doskonałe i bardzo przenikliwe studium szaleństwa, spowodowanego odrzuceniem, samotnością, a także aborcją, do której zmusza kobietę Ziembiewicz. Ta trauma powoduje tragiczny finał powieści, okaleczenie swojego kochanka. Oto ciemne myśli Justyny. Zbudziła się ze snu płacząc. W pokoju było jeszcze ciemno i zimno. Została w łóżku i leżąc, cicho długo płakała. Niby to śniła jej się Jadwisia, ale płakała nie za nią. Jadwisia żyła na świecie i póki nie oślepła, widziała to niebo i tę ziemię. Bawiła się kotem, pieściła się z matką. A tamto jej dziecko, co miało być i co go nie było, gorzej było biedne.
Sama poszła do akuszerki. Dała sobie coś takiego zrobić, co kobiety robią i tak je zmarnowała. Pamiętała najwięcej i ciągle jej się to przypominało, że jak tam w łóżku leżała w nocy po tych bólach, cicho, żeby ludzi nie pobudzić, to się poruszyła. I ono tak się z niej wymkło jak myszka. Cały świat go nie chciał. Rodzony ojciec go nie chciał i tylko w niej jednej miało schowek. Tylko ona jedna na całym świecie mogła mu poradzić, żeby się na życie wydostało. U niej jednej miało swój ratunek i schronienie. I ona jedna, ta jego matka, też przeciwko niemu się podniosła. To gdzie się miało to dzieciątko obrócić za swoim ratunkiem, kiedy ona sama i ona tak mu zrobiła? To jeden z najbardziej wstrząsających opisów przerywania ciąży w literaturze polskiej. A nie był to w żadnym przypadku w dwudziestoleciu międzywojennym temat tabu. Jedynym wyjściem z traumy i bólu jest śmierć Zenona Ziembiewicza, bez wątpienia głównego winowajcy całej tragedii. Granica daje bardzo gorzką diagnozę relacji międzyludzkich. Człowiek jest wprawdzie otoczony ludźmi, jest od nich zależny, jednak nie tworzy z nimi trwałych więzi. Nawet miłość jest zawsze niedobra, opiera się wszakże na fałszu, nieautentyczności i zdradzie. Prowadzi to często do strasznych tragedii, jak w przypadku Zenona Ziembiewicza. Wizja Nałkowskiej nie przypomina pozytywnego portretu rodziny zawartego na przykład w Nocach i dniach Marii Dąbrowskiej. Rodzina raczej więzi niż wyzwala, raczej niszczy niż buduje, wreszcie raczej zabija niż uświęca. Człowiek, mimo tego, że wciąż żyje z innymi, tak naprawdę zawsze pozostaje sam, jak Justyna Bogutówna. Opracował Jan Zdunik. Czytała Agnieszka Feilhauer. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach. Zobacz też inne lektury z liceum.